A w dzisiejszym odcinku takie zagadnienie, jakim jest reaktywność. Co to jest reaktywność? Bo obejrzałem masę różnych filmów i docierają do mnie sprzeczne informacje. Mianowicie pewni ludzie twierdzą, że im większa reaktywność, tym większa głębokość. Kolejni twierdzą odwrotnie. Przekonajmy się w tym odcinku, do czego służy reaktywność, nie tylko w Deusie dwójce, ja pokażę na podstawie Deusa dwójki, natomiast w innych urządzeniach to jest kluczowe ustawienie, które wpływa nam na separację obiektów i na głębokość. I powiem w dzisiejszym odcinku, jak używać tego ustawienia, w jaki sposób ustawiać reaktywność. Czy to będzie Alter, czy to będzie Deus, czy to będzie inne urządzenie, The Legend na przykład, które używa reaktywności. Wyjaśnimy sobie, czym się kierować w doborze tej reaktywności. Czy schodzi z nią zupełnie nisko i kopać tylko głębokie sygnały, czy może zupełnie wysoko, żeby lepiej separować obiekty. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i zaczynamy. Ok, jak zatem ustawić reaktywność w poprawny sposób? Przede wszystkim musicie się zorientować, na jakiej głębokości znajdują się przedmioty, które Was interesują. Możecie zrobić to na parę różnych sposobów, które wyjaśnię w tym odcinku. Przede wszystkim zakopcie sobie jakąś monetę w czystym miejscu, sprawdźcie, czy nie ma innych sygnałów żelaza, innych kolorowych obiektów i starajcie się powoli zwiększać reaktywność. Jak zobaczycie, największa wartość reaktywności spowoduje, że w pewnym momencie moneta zniknie. No i oczywiście ktoś by powiedział, najlepiej mieć niższą reaktywność, wolniej przemiatać, będzie słychać monetę. I tutaj jest pewien problem. Jeżeli w danym miejscu nie jest to czyste miejsce, tylko słyszycie bardzo dużo żelaza, musicie odpowiednio dobrać do warunków tą reaktywność. Ja już słyszałem kiedyś, że im wyższa reaktywność, to tak naprawdę jest głębiej. Nie. Głębiej nie jest, zawsze jest płycej, natomiast jest większa szansa, że usłyszycie maskowane obiekty, czyli do ilości żelaza, do ilości innych kolorowych śmieci, które Was nie interesują, musicie odpowiednio dobrać reaktywność. Tak jak powiedziałem, zakopcie monetę, zwiększajcie wartość, możecie obok położyć gwóźdź. To jest pierwsza metoda, za pomocą której można po prostu tą reaktywność w jakiś sposób ustawić, czy eksperymentując. Druga opcja, którą Wam za chwilę pokażę, ustawiacie reaktywność do warunków panujących na polu. Trzeba to w odpowiedni sposób dobrać, czyli włączacie urządzenie, ustawiacie reaktywność powiedzmy na jakąś wartość bazową. Załóżmy, że dla waszego urządzenia to jest wartość 2 albo 5 i teraz po tym, co usłyszycie, po odpowiedzi z ziemi, po odpowiedzi sygnałów, ustawiacie mniejszą lub większą wartość. Za chwilę to pokażę. Nie ma znaczenia wykrywacz, jak powiedziałem na początku. Chodzi o to, żeby zrozumieć, jak ustawić odpowiednią reaktywność, żeby po prostu sobie radzić i żeby ten detektor był przygotowany do warunków, które zastaniecie na miejscu. Zaczynamy z ustawieniem reaktywności. Ja ustawię ją na wartość najniższą, czyli 0. Zobaczcie, jaka będzie odpowiedź urządzenia.
Słyszymy masę sygnałów. Urządzenie cały czas odpowiada. To jest za niska wartość. 0 jest za nisko. Trzeba zatem zwiększyć. Ustawmy w tej chwili na 3. Zobaczcie, część sygnałów zniknęła w tej chwili. Praca już jest bardziej stabilna. Nie słychać tak odpowiedzi od gruntu. Ale idziemy dalej. Ustawiamy na 5. Za cicho. Za wysoko jest ustawione, nie ma żadnej odpowiedzi, nie słyszymy. Czasami jakieś żelazo odpowie. To jest za wysoko. Czyli musimy ustawić tą wartość do takiego poziomu, kiedy zaczyna zupełnie znikać sygnał, ale nie jest wycięty. Tak jak ustawiacie czułość. Ustawiacie ją do poziomu momentu wzbudzania. To samo robimy z reaktywnością. Nie ma znaczenia urządzenie. Tutaj przykładowo jest Deus. Zejdę teraz zupełnie niżej i pokażę Wam, jak to wpływa na jakiś przedmiot, który sobie położymy na ziemi. Mamy reaktywność na 0,5 w tej chwili i słychać monetę głośno i wyraźnie. Wrzucam na 5. Nie ma już głębokości, za to separacja w tym momencie jest bardzo duża. Czyli jeśli mamy bardzo dużo żelaza, ale mamy bardzo płytko, mamy świadomość, że jak zwiększymy reaktywność, to usłyszymy te zamaskowane sygnały, natomiast zmniejszy nam się głębokość i musimy eksperymentować i odpowiednio dobierać wartość tej reaktywności. Tak jak pokazałem, do poziomu stabilnej pracy, ale nie zupełnego wycięcia sygnałów. Musimy znaleźć tą granicę, na której balansujemy i to ułatwi nam późniejsze oddzielanie. Oczywiście można zrobić to w dwojaki sposób. Możecie po prostu chodząc po terenie zmniejszać lub zwiększać wartość. Jeżeli zaczyna być słychać więcej żelaza, warto dlatego chodzić w all metal albo mieć dźwięk żelaza włączony. Jeśli słyszycie, że pojawia się dużo sygnałów żelaza, dużo sygnałów innych rzeczy, które Was nie interesują, niskich przewodników na przykład, to zwiększacie tą wartość, tracicie głębokość, ale minimalnie zwiększacie, bo będziecie mieli szansę usłyszeć rzeczy, na które wchodzicie i nie słyszycie, czyli po prostu rzeczy zamaskowane. Jeżeli coś leży blisko żelaza, a wartość będzie reaktywności odpowiednio dobrana, to usłyszycie przy najściu sygnał. Jeżeli będziecie mieli za niską wartość, to tego sygnału nie usłyszycie, usłyszycie tylko dźwięk żelaza. Także tutaj trzeba eksperymentować. Tak jak pokazałem na filmie, trzeba troszkę poświęcić czasu. Można sobie wydzielić jakiś teren i na tym terenie po prostu chodzić z różnymi wartościami, żeby zobaczyć, jak jest z głębokością. Pierwszym warunkiem, jaki jest, jeżeli średnio monety, które Was interesują, nie są za głęboko, powiedzmy, że 15, maksymalnie 20 cm, to warto ustawić tą reaktywność wyżej, żeby niczego nie pominąć. To zależy też od ilości śmieci i od ilości żelaza. Jeśli jest bardzo duża ilość żelaza, to nie warto ustawiać niskiej reaktywności typu, nie wiem, 1, 5, 5 jest w Legendzie, ustawić na 6, 7, dlatego że będziecie pomijali. Oczywiście można sobie pomóc zwalniając przy przemiataniu sondą i można sobie użyć mniejszej sondy. To jest też rozwiązanie, które pomoże. Przy mniejszej sondzie wartość tej reaktywności może być niższa, bo sonda jest mniejsza, więc ona już będzie lepiej separowała. Także tu temat jest dość ciekawy i naprawdę po zmianie reaktywności, nie bać się używać tej reaktywności, można odkryć stare miejscówki na nowo. Częstym błędem jest chodzenie z bardzo niską wartością, bo wszyscy, tak jak z czułością, wszyscy wciskają pedał do ziemi na maksa, musi być po prostu na maksa i efekt jest taki, że dużo rzeczy jest pomijanych. Warto po prostu popracować, tak samo nad czułością, nad reaktywnością, żeby się okazało, że w pewnym momencie to, co było maskowane, wyście tego nie słyszeli. Pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o naszych mediach społecznościowych. Życzę Wam miłego weekendu i pamiętajcie o tym, żeby odwiedzić naszego bloga na omnitron.pl i tam możecie też komentować różne artykuły i czytać w wersji, że tak powiem, elektronicznej i oglądać także nasze filmy. Do usłyszenia.